Arkadiusz Żabka, witam o poranku w studio Radia dziewięćdziesiąt. Czas na poranną rozmowę. Dzisiaj z nami burmistrz Rydułtów Marcin Połomski. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Bogactwo ścieków to przedmiot, który będzie dzisiaj tematem numer jeden w porannej rozmowie. Macie Państwo problem i problem mają władze Rydułtów, Rada Miasta, ponieważ po proteście mieszkańców rydułtowscy radni prawdopodobnie wycofają się z pomysłu budowni zlewni ścieków. Pytanie, co zrobi burmistrz? Panie burmistrzu, jest pan zaskoczony skalą protestu. Ja przypomnę, że o tym temacie mówiliśmy w tym tygodniu w Radiu dziewięćdziesiąt.
Mamy świadomość już od długiego czasu, że każda inwestycja, która jest realizowana w naszym mieście, muszę podkreślić, że małym, ciasnym mieście, ale najlepszym w okolicy, budzi wiele kontrowersji i no, musimy rozmawiać i szukać kompromisów, aby te niezbędne inwestycje w Rydułtowach powstawały. Ostatnim czasem jest to właśnie zlewnia, która mimo tych wszystkich informacji krążących w mediach społecznościowych ma służyć wyłącznie rydułtowikom lub członkom Międzygminnego Związku Wodociągów i Kanalizacji.
Panie burmistrzu, to takie słowo wstępu, ale fakty są takie, że y, mieszkańcy głośno o tym mówią, że zlewnia to będzie smród i y, ogromny hałas, bo sto sześćdziesiąt y, takich wozów ma pojawić się jednego dnia tylko. Wczoraj odbyło się spotkanie z wybranym gronem mieszkańców. Dostaliśmy mnóstwo pytań od mieszkańców. One też dotyczą tego, dlaczego tylko wybrani mieszkańcy byli na tym spotkaniu, a nie wszyscy zainteresowani.
To spotkanie wczorajsze to jest kontynuа- kontynuacja spotkań, które odbywały się od marca z dwoma mieszkańcami, którzy też przedstawiali się jako przedstawiciele e, ulicy Szpaków.
Dwoma mieszkańcami, którzy mają swoje nieruchomości tuż w bezpośrednim sąsiedztwie, tak?
Tak.
Planowanej budowy zlewni.
Tak. I e, to spotkanie dlatego jest w tym gronie, bo ci mieszkańcy byli zainteresowani. Jeżeli mamy e, rozmawiać i dojść, dojść do e, porozumienia, no to musimy w pewnym gronie te ustalenia Chcemy, żeby te ustalenia zapadły. Natomiast tutaj każdy z mieszkańców, nawet radni, którzy bioro, bra, brali udział w tym spotkaniu, nie mają zakazu przekazywania dalszych informacji, co zostało ustalone. Więc to małe grono może tą informację przekazywać dalej. Natomiast zawsze w mniejszym gronie jesteśmy w stanie szukać dobrych rozwiązań i kompromisów i tak też stało się wczoraj.
Jakie decyzje wczoraj zapadły? Czy dzisiaj pan na antenie Radia dziewięćdziesiąt może powiedzieć, że miasto będzie wycofywało się z tej lokalizacji?
Mogę powiedzieć, że wczoraj w gronie i Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji, projektanta, mieszkańców, radnych i pracowników urzędu zapadła taka decyzja, że wspólnie będziemy szukać innej, lepszej lokalizacji. Wtedy też Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji zawiesi obecne postępowanie.
I to jest decyzja, która będzie, rozumiem, jeszcze procedowana na sesji trzydziestego września?
E, tak, ponieważ
Czy to już jest decyzja, którą pan podejmuje i radni już nie muszą tutaj stosownej uchwały podejmować?
ja zwróciłem się w zeszłym tygodniu, tak jak to w konferencji prasowej przekazałem do Rady Miasta, aby też wyraziła swoje stanowisko. I takie stanowisko ma być wyrażone właśnie na sesji trzydziestego września. I no, jest to procedowane, więc też oczekuję na to stanowisko. Natomiast przewodniczący Rady i radna z tego rejonu byli wczoraj na spotkaniu i też no, potwierdzili te ustalenia, które wczoraj tam zapadły.
Czyli informacja czy wiadomość dnia jest taka, że miasto Rydułtowy wycofuje się z planowanej budowy zlewni ścieków po proteście mieszkańców przy ulicy Szpaków. Pan Alfred do nas pisze, czy gdyby nie zainteresowanie mediów, publikacje na ten temat, ten temat byłby kontynuowany? No bo sprawa wypłynęła, panie burmistrzu.
O, sprawa może nie wypłynęła, ponieważ od początku, kiedy mieszkańcy o tej inwestycji się dowiedzieli, do nas się zwrócili, to byliśmy z nimi w kontakcie i szukaliśmy dobrego rozwiązania.
Mhm.
Też nam nie zależy na tym, aby zrealizować inwestycję, która będzie uciążliwa. Natomiast musimy mieć świadomość, że to, co powiedziałem na początku, mamy bardzo chaotyczną zabudowę w Rydułtowach i trudno znaleźć miejsce, które jest bardzo oddalone od zabudowy mieszkaniowej i uzbrojone w dobrą infrastrukturę. Dlatego e, wszyscy, e, wszyscy Wczoraj też potwierdzili, że są potrzebne dodatkowe punkty stacji zlewczej, aby móc obsłużyć sprawnie Rydułtowy. Natomiast no, jest przed nami teraz potężne wyzwanie, żeby takie dogodne miejsce znaleźć. Czy to będzie na samej oczyszczalni, przy samej oczyszczalni, trudno mi teraz powiedzieć, no tym się muszą też zająć fachowcy właśnie związani z tego typu inwestycjami.
Czy do tej zlewni będą wpływać ścieki z okolicznych miejscowości, jak to się dzieje dzisiaj w oczyszczalni ścieków w Rydułtowach? I to pytanie też e, rydułtowianki, która pyta, dlaczego miasto Rydułtowy przyjmuje ścieki od sąsiednich gmin?
Miasto Rydułtowy nie przyjmuje ścieków, ponieważ oczyszczalnią zarządza Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji. Oczyszczalnia w Rydułtowach jest zaprojektowana dla Rydułtów i dla tej liczby mieszkańców oscylujących wokół dwudziestu tysięcy. Jeżeli dzisiaj mamy informację, że szambowozami jest odprowadzane około piętnaście procent ścieków, które powinny trafiać na oczyszczalnię, to możemy powiedzieć, że są wolne, wolne przebiegi. I Przedsiębiorstwo Wodociągów Kanalizacji pobiera opłatę, więc można dzisiaj stwierdzić, że aby utrzymać całą infrastrukturę, to minimalizuje koszty. Natomiast to, co jest ważne, to też wczoraj na spotkaniu ustaliliśmy, jeżeli by doszło do realizacji kolejnych punktów zlewczych, to jest zastrzeżenie, i to potwierdzili i radni, i mieszkańcy, i my jako miasto, tylko i wyłącznie ma to być dla Międzygminnego Związku Wodociągów i Kanalizacji, w szczególności dla mieszkańców Rydułtów. Natomiast nie możemy się zamknąć dla samych Rydułtów, ponieważ jesteśmy członkiem Międzygminnego Związku i nasze ścieki także mogą jechać, nasze ścieki, czyli z Rydułtów, mogą jechać na Karkoszkę, mogą jechać na stację zlewczą w Radlinie i chyba nie chcielibyśmy się zamykać w granicach miasta, bo jeżeli dzisiaj e, będzie awaria na naszym punkcie zlewczym i nasze ścieki będą musiały jechać do sąsiedniej gminy, to te gminy tak samo mogą powiedzieć, my nie chcemy, aby tutaj przyjeżdżały szambowozy z Rydułtów. Ale ja jeszcze bym wrócił do tego punktu, dlaczego może dzisiaj e, przyjeżdżają ścieki czy z gminy Gaszowice, czy z gminy Lyski. E, należałoby sprawdzić, czy oczyszczalnia rybnicka przyjmuje takie szambowozy.
A podejrzewa pan, że może nie przyjmować?
Takie informacje do mnie dotarły.
Panie burmistrzu, co z zyskami? Bo tutaj pytają też mieszkańcy o tym, że pięćdziesiąt procent zysków ma być prze-, przekazanych na inwestycje, a pięćdziesiąt procent dla prezesa i współpracowników.
Trudno mi się tutaj w tej kwestii wypowiedzieć, bo, bo nie znam, nie znam tej, tej, tej informacji.
Jeżeli nie dojdzie, a z tego co pan mówi dzisiaj w Radio dziewięćdziesiąt, nie dojdzie do inwestycji przy ulicy Szpaków, czy miasto będzie musiało zapłacić P W I K odszkodowanie?
Za dotychczasowe wyłożone pieniądze na projekt?
Ja może poprawię, nie inwestycja przy ulicy Szpaków, a przy ulicy Obywatelskiej była planowana.
Tak.
Ulica Szpaków jest równoległą ulicą. Natomiast nie odpowiem dzisiaj na to pytanie, ponieważ też nie mamy w tej, w tej materii żadnych informacji. Prezes wczoraj wspomniał, że może przez Radę Nadzorczą i przez właścicieli zostać do tego zmuszony, żeby wyegzekwować utracone, znaczy wydatkowane środki na inwestycję, która została zablokowana.
A jaka to jest kwota?
Nie, nie mam tych informacji.
Panie burmistrzu, mówi pan, że będzie szukał innej lokalizacji, czy w Rydułtowach. No bo teraz tak, no uszczęśliwił pan dwóch mieszkańców, którzy przychodzili na te spotkania, rozumiem, najbliżsi planowanej inwestycji. Pytanie, gdzie będą, gdzie będzie ta zlewnia budowana? Czy jest takie miejsce, bo każdy powie tak, no jest potrzebna, ale nie koło mnie.
No to jest, to jest ten problem dzisiejszych czasów. My mamy świadomość, że wszystko, wszystko jest potrzebne, na wszystko się zgadzamy, ale nie w tej lokalizacji. I dzisiaj, dzisiaj nie odpowiem, jaka to będzie lokalizacja. Wczoraj siedzieliśmy dość długo nad mapami w tym gronie, o którym na początku wspo- wspomnieliśmy. No i każda lokalizacja ma swoje plusy i minusy.
Panie burmistrzu, pani Marta pyta, y, mamy dwudziesty pierwszy wiek i cały czas czekamy na kanalizację w Rydułtowach. Kiedy y, mieszkańcy będą podłączeni do kanalizacji? No oczywiście część jest, a część cały czas czeka.
Kanalizacja jest sukcesywnie w Rydułtowach budowana. Teraz jest bardzo duża inwestycja na ulicy Radoszowskiej i ulicy Bolesława Krzywoustego. To inwestycja za około trzynaście milionów złotych. To ponad cztery kilometry sieci kanalizacyjnej, ponad sto siedemnaście budynków do podłączenia i dzieje się, natomiast no, jest to realizowane sukcesywnie ze względu na też finanse.
Kolejne tematy do burmistrza Rydułtów Marcina Połomskiego już w internetowej części naszej rozmowy będziemy pytać o budowę centrum przesiadkowego, regulację Nacyny i drogę Pszczyna-Racibórz, a właściwie odcinek rybnicki drogi regionalnej. Arkadiusz Żabka, dziękujemy słuchaczom, a dalsza część rozmowy w sieci.
Dziękuję.
Panie burmistrzu, to ja zapytam o to, co myślę jest ważne dla nas w większości, czyli droga regionalna. Powiedział pan przed chwilą, że w sobotę już palił silnik swojej maszyny i po osiemnastej, jak tylko miasto otworzyło możliwość przejazdu miasto Rybnik, to wybrał się pan na taką przejażdżkę. Zazdrości pan miastu Rybnikowi tej drogi?
Oczywiście, że zazdroszczę, bo e, sam e, zaangażowany jestem praktycznie od dwa tysiące dziesiątego roku w e, procedowanie i e, w, mam nadzieję, przyszłą realizację tej drogi regionalnej, a także drogi południowej e, przez Rydułtowy. Mamy świadomość, jak te drogi są dla nas ważne, nawet pod kątem tej transformacji górniczej, która nas za niedługo czeka.
No to pytanie, co dalej, bo dzisiaj droga kończy się na rondzie przy ulicy Sportowej w Rybniku Niewiadomiu.
Miasto Rydułtowy wraz z innymi gminami aż po Rudnik utworzyło grupę roboczą, która chce, chce pomóc Urzędowi Marszałkowskiemu, czyli inwestorowi tej drogi i przyspieszyć realizację. No, te prace projektowe bardzo długo się toczą. Mamy praktycznie gotowy projekt na odcinek numer trzy. Ten odcinek numer trzy to około dwukilometrowy odcinek od ulicy Sportowej aż do ulicy Raciborskiej w Rydułtowach, na skrzyżowaniu ulicy Raciborskiej z ulicą Szczerbicką i Bolesława Krzywoustego. I ten odcinek jest najba- najbardziej zaawansowany projektowo. Projekt jest praktycznie gotowy. Natomiast w międzyczasie zmieniły się przepisy dotyczące właśnie przepisy techniczne dróg i ta dokumentacja musi zostać zaktualizowana, czyli kolejne, kolejne koszty, ale warto też powiedzieć, że miasto Racibórz, które jest tutaj liderem tej grupy roboczej, w tym tygodniu podpisało umowę z projektantem, z firmą, która właśnie tą aktualizację będzie wykonywać za bagatelne prawie półtora miliona złotych. Będzie to trwało około roku.
Aktualizacja za półtora miliona, fajnie. Panie burmistrzu, wrócę już do Rydułtów i kolejnych pytań. Tym razem pytanie pana Rafała, co z, garaża, z garażami na ulicy Korfantego? Mieszkańcy skarżą się na brak pomieszczeń. To jest temat, który wraca także w pytaniu pana Janusza, bo y, mieszkańcy bloków mieli obiecaną y, budowę tych garaży. To już w roku dwa tysiące pierwszym, to ponad dwie dekady temu i dwadzieścia cztery lata trwa budowa garaży.
Powiem ta-,
Mogą się zniecierpliwić mieszkańcy. No.
powiem tak na prze-,
Co niektórzy mogli nie doczekać garażu nawet.
powiem na przekór tak, że garaże nie są zadaniem własnym gminy. Gmina ma zapewnić e, mieszkania, natomiast nie garaże. Tutaj wyszliśmy naprzeciw, Rada wyszła naprzeciw i e, zostały takowe garaże zaprojektowane i miasto Około trzech lat temu wykonało pierwszy etap, czyli przygotowało grunt, przygotowało płytę fundamentową pod te garaże. Natomiast kolejny etap jest już po stronie mieszkańców, czyli sam garaż muszą postawić sami.
I tu definitywnie miasto nie da ani złotówki.
Tak jak już wcześniej mhm. mówiłem, my też jesteśmy tylko organem wykonawczym. Rada Miasta podejmuje, podejmuje decyzje inwestycyjne, w co powinniśmy iść.
Dobrze, to mamy odhaczony temat garaży. Panie burmistrzu, kolejne pytanie pana Pawła dotyczące bezpieczeństwa na drogach w Rydułtowach. Kwestia ulicy Tetmajera, gdzie notorycznie jest przekraczana prędkość pojazdów. Jak miasto chce rozwiązać ten problem?
Parę dni temu spotkaliśmy się z, z policją powiatową, właśnie z drogówką, z naczelnikiem, z naczelnikiem ruchu drogowego, z, z naczelnikiem z starostwa, który zajmuje się właśnie organizacjami ruchu drogowego, aby szukać dobrych rozwiązań. Podejmowaliśmy temat bezpieczeństwa i przekraczanej prędkości. No, szkoda, szkoda, że wcześniej nie wiedziałem o tym temacie ulicy Tetmajera, bo różne ulice były tam podkreślane jako te ulice, gdzie jest prędkość przekraczana. I no, apelowaliśmy do policji o zwiększenie patroli.
No to z tego miejsca apelujemy do drogówki wodzisławskiej, żeby Tetmajera też wziąć pod lupę.
Tak, natomiast tak, Tetmajera też wziąć pod lupę, natomiast otrzymaliśmy informację, że jest za mało, za mało osób jest w policji i mają za duży obszar do patrolowania i jest z tym ogromny problem.
Stąd w Polsce wysyp odcinkowych pomiarów prędkości.
Tak, natomiast na drogach lokalnych nie słyszałem jeszcze, aby ktoś się zgodził na ustawienie takiej, takiej instalacji. No, głównie też była ulica Radoszowska pokazywana jako dojazd do nowej drogi Racibórz-Pszczyna, o której mówiliśmy.
Mhm.
Więc na pewno e, znając teraz temat ulicy Tetmajera, to też będziemy o to apelować. Była ulica Bohaterów Warszawy poruszana, e, była ulica e, Ładna, ulica Radoszowska, był temat ulicy Gajowej poruszanej, gdzie e, została wykonana nowa e, ścieżka pieszo-rowerowa i gdzie stoimy przed dylematem, czy powrócić do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, czy pozostawić trzydzieści. Natomiast mamy informacje też jeszcze nieoficjalne z starostwa, że będą optować za tym, aby pozostawić tą strefę trzydzieści kilometrów na godzinę.
Panie burmistrzu, to było słówko o drogach, teraz jeszcze o kolei, bo y, mieszkańcy też pytają o termin zakończenia prac na stacji P K P.
Pytają o ławki, pytają o toalety, o poczekalnie. Czy ma pan wiedzę, kiedy na tej stacji się to może pojawić?
My jako miasto realizowaliśmy pierwsze dwa etapy budowy centrum przesiadkowego, więc ten teren jest już zagospodarowany. W tym roku rozpoczęły pracę Polskie Linie Kolejowe i rewitalizują całą linię na odcinku rydułtowskim, a także budują nowe perony na, na naszej stacji. Perony już są funkcjonalne, chociaż cały czas budowa trwa.
To pan Kacper dopytuje, jaki jest termin zakończenia prac budowy peronów.
Są dwa, dwa terminy.
Mhm.
Perony, perony najprawdopodobniej będą zakończone w październiku tego roku. Natomiast cała rewitalizacja linii kolejowej ma się zakończyć do, do końca września. Takie informacje mamy z P K P, no bo tutaj właśnie Polska Kolej Państwowa jest realizatorem tej inwestycji. Natomiast po naszej stronie jest dokończenie centrum przesiadkowego i
I dostali państwo pieniądze teraz.
tak, ubiegaliśmy się już o środki finansowe właśnie z Unii Europejskiej na realizację tego budynku, na który wszyscy, wszyscy czekają, czyli małego dworca na miarę Rydułtów, małego budynku poczekalni z toaletami. I środki w tym tygodniu zostały nam przyznane, ale nie tylko na ten obiekt, bo to jest z projektu mobilności, więc to jest też związane z nowymi ścieżkami rowerowymi w Rydułtowach.
Panie burmistrzu, jeszcze pytanie dotyczące dwóch spotkań, które odbyły się w tym tygodniu. Regulacja nacyny i likwidacji zapożarowania hałdy. Ja wiem, że to są potężne tematy, a ja rozumiem, bo no nie tylko ta zlewnia budzi sporo emocji wśród mieszkańców, ale także to, co pyli. No, miasto jest tak, a nie inaczej położone, hałdy dookoła może i pięknie wyglądają, ale niestety to, co się z nich wydobywa, nie jest najzdrowsze.
Tak, trzeba powiedzieć, że też chcieliśmy jako miasto wziąć sprawy w swoje ręce i być troszeczkę koordynatorem tych prac, bo i jedno zadanie, czyli regulacja cieku Nacyna i likwidacja zapożarowania hałdy, czyli drugie zadanie, są realizowane przez Polską Grupę Górniczą. Dużo mieszkańców właśnie do burmistrza przychodzi w tej sprawie, więc czuję się też odpowiedzialny, aby mieć wgląd w to, co się dzieje. I myślę, że dobry model przyjęliśmy spotkań technicznych, które się cyklicznie odbywają. Nacyna już parę dobrych lat. To też mobilizuje kopalnie do wykonywania kolejnych kroków i do przyspieszania tych, przyspieszenia tych swoich zadań. Hałda to grupa robocza powstała w zeszłym roku, też po wizycie wtedy jeszcze prezesa Polskiej Grupy Górniczej, pana Pietraszka, który obiecał mieszkańcom, że nie, nie zostaną sami. Dzisiaj nadal się spotykamy, są przedstawiciele Polskiej Grupy Górniczej. Na kopalni K W K R O W powstała specjalna Specjalny dział do likwidacji zapożarowania hałdy, bo musimy wiedzieć, że to nie tylko ruch rydułtowy i nasza Szarlota, ale także Marcel. Hałda na Marcelu też jest zapożarowana i kopalnia naprawdę ma ogromne wyzwania i no, wie, że musi tutaj zadbać o mieszkańców.
Czy ma pan poczucie, że właśnie taki modelowy wzór współpracy, o którym pan mówi, mógł zafunkcjonować przy tym problemie, o którym rozpoczęliśmy, czyli zlewni ścieków? No bo jakby w pytaniach słuchaczy, za które bardzo dziękujemy, no dominuje jednak ten element takiego, tej irytacji. Nie wiedzieliśmy, dowiedzieliśmy się od radnych, radni twierdzą, że nic nie wiedzieli. Każdy przerzuca na każdego odpowiedzialność.
Znaczy mamy naukę na przyszłość, natomiast no, nie, nie mogę tutaj potwierdzić, że było to realizowane po cichu i nikt o tym nie wiedział, bo od czerwca, kiedy pierwsze plany wniosku do Szwajcara, bo do tego się to zaczęło, przedstawiliśmy radnym, byli pracownicy do dyspozycji, każdy mógł zadawać pytania. No, nie, nie było, nie było, nie było wtedy żadnego problemu zgłaszanego, nie było zainteresowania, abyśmy jakiś temat bardziej zaopiekowali i któryś, z którymś tematem mocniej podziałali. Natomiast tutaj muszę powiedzieć, że konsultacje było szeroko, szeroko były prowadzone. Jeżeli ktoś nie był wtedy zainteresowany, jest dzisiaj zainteresowany i ma o to, ma o to pretensje, no bardzo mi z tego powodu przykro, ale taki jest przyjęta, taka jest przyjęta zasada konsultowania. Wychodziliśmy do ludzi w terenie, ale także wychodziliśmy w internecie.
Ale panie burmistrzu, ma pan świadomość, jako już doświadczony samorządowiec, że te konsultacje, które odbywają się przy okazji rajdu rowerowego czy innych wydarzeń, one się dzieją przy okazji i, i większość jednak obywateli czy mieszkańców no, no nie, nie żyje tym, tym, tymi problemami. To jest garstka wybranych takich aktywnych mieszkańców, którzy przybywają na wydarzenia.
To jest racja, natomiast od tego też uważam są liderzy społeczni, którzy dzielą się z informacjami dalej.
A w tej sprawie w pana ocenie radni y, mogli zrobić więcej? Bo oni mają być tym pomostem, oni mają być tym przekaźnikiem informacji pomiędzy urzędem a y, tą lokalną społecznością.
Znaczy, znaczy jestem daleki od tego, aby oceniać pracę radnych.
Czy w tej sprawie miasto Rydułtowy i burmistrz zrobił wszystko i nie ma sobie nic do zarzucenia?
Powiem, zawsze można zrobić więcej. Więc ja też, ja też nie będę tutaj stał okoniem, że zrobiliśmy wszystko. Zawsze mogliśmy zrobić więcej, zawsze mogliśmy podejść inaczej do tematu. Natomiast na pewno nie było, nie można tego potraktować, że ukrywaliśmy albo nie robiliśmy nic. Bo odbyło się też spotkanie z Z, z mieszkańcami całej ulicy Szpaków. Było to w Centrum Obywatelskim, było to otwarte spotkanie i naprawdę mieszkańcy wzajemnie się kontaktowali i e, zapraszali na to, na to spotkanie. Po tym spotkaniu e, już no nie było takich monitów, żeby kolejne, e, kolejne organizować. Także mamy korespondencję z tymi dwoma mieszkańcami, z jednym z mieszkańców, gdzie też na, w ostatnim akapcie jest zapisane, że jesteśmy otwarci na dalsze sugestie i współpracę.
Dziękuję za rozmowę. Porannym gościem Radia dziewięćdziesiąt był burmistrz miasta Rydułtowy Marcin Połomski. Arkadiusz Żabka. Dobrego piątku i dobrego, no, ostatniego e, letniego weekendu w tym roku.
Dziękuję, dobrego piątku.